Jeszcze kilka lat temu unieważnianie kredytów kojarzyło się przede wszystkim z kredytami frankowymi. To właśnie frankowicze jako pierwsi zaczęli dochodzić swoich praw przed sądami. Dziś jednak rośnie liczba osób, które zadają sobie pytanie, czy unieważnienie kredytu w euro lub dolarach również jest możliwe. Na czym ono dokładnie polega? Jakie obowiązki i prawa mają obie strony po stwierdzeniu nieważności umowy waloryzowanej do euro lub dolara?
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Jeżeli zaciągnąłeś kredyt waloryzowany do euro czy dolara, ważne jest, abyś wiedział, że masz podobne prawa do unieważnienia swojej umowy jak osoby posiadające kredyty we frankach szwajcarskich. Kredyty często zawierają klauzule abuzywne, które mogą być podstawą do unieważnienia umowy i domagania się zwrotu nadpłaconych środków. Podstawą do unieważnienia kredytu walutowego mogą być tzw. klauzule abuzywne, czyli niedozwolone zapisy w umowie kredytowej, które naruszają prawa konsumenta. Zgodnie z aktualnym stanowiskiem UOKiK oraz orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jeżeli umowa zawiera zapisy pozwalające bankowi dowolnie ustalać kurs euro-dolara według wewnętrznych tabel kursowych, przerzucające całe ryzyko kursowe na kredytobiorcę bez odpowiedniego wyjaśnienia konsekwencji, zawierające niejasne zasady przeliczeń bez przejrzystej informacji o kosztach, sąd może uznać je za nieważne, a w konsekwencji unieważnić całą umowę kredytu w euro czy dolarach. W praktyce oznacza to, że kredytobiorca może dochodzić unieważnienia umowy, co prowadzi do przywrócenia sytuacji prawnej sprzed jej zawarcia. W rezultacie strony rozliczają się wzajemnie. Kredytobiorca oddaje bankowi wypłacony kapitał bez odsetek, a bank musi zwrócić wszystkie pobrane raty, prowizje i inne opłaty. To rozwiązanie szczególnie korzystne dla konsumentów, którzy ponieśli straty na skutek nieuczciwych praktyk bankowych i dziś mają szansę odzyskać znaczną część środków oraz uwolnić się od dalszych zobowiązań finansowych. Skutkiem prawomocnego wyroku unieważnienia kredytu w euro czy dolarach, jak wyżej opisano, jest odpadnięcie obowiązku dalszego płacenia rat. Co więcej jednak, obowiązek płacenia rat możliwy jest do wstrzymania także w toku postępowania sądowego. W tym zakresie istotnym jest, aby w momencie składania stosownego wniosku do sądu dotychczasowe płatności stanowiły co najmniej równowartość uprzednio wypłaconego przez bank kapitału kredytu. Roszczenie o ustalenie nieważności umowy stanowi podstawę do złożenia wniosku o zabezpieczenie poprzez wstrzymanie płatności rat na czas trwania procesu. Eurowicze i dolarowicze też unieważniają umowy kredytowe. Jak wyglądały korzyści klientów Kancelarii Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni w przypadku umowy waloryzowanej do euro lub dolara? W sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym w Warszawie, 28 Wydział Cywilny, w dniu 19 grudnia 2024 został wydany wyrok, na podstawie którego sąd ustalił, że umowa o kredyt hipoteczny dla osób fizycznych Multiplan waloryzowanych kursem dolara, zawarta w grudniu 2008 roku pomiędzy klientami naszej kancelarii a Brebankiem, poprzednikiem prawnym mBanku, jest nieważna oraz zasądził na ich rzecz kwoty 454 150 zł wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 7 lipca 2023 do dnia zapłaty. Kwotę 229 719 dolarów wraz z odsetkami ustawowymi od dnia 7 lipca 2023 do dnia zapłaty. Ponadto zasądził od pozwanego mBank spółka akcyjna z siedzibą w Warszawie łącznie na rzecz klientów naszej kancelarii koszty procesu w całości, pozostawiając ich szczegółowe wyliczenie referendarzowi sądowemu po uprawomocnieniu się wyroku. W kolejnej sprawie, w sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym Warszawa-Praga w Warszawie, drugi Wydział Cywilny, w dniu 20 marca 2025 został wydany wyrok, na podstawie którego sąd ustalił nieistnienie stosunku prawnego z umowy kredytu hipotecznego z marca 2009 roku z powodu nieważności oraz zasądził od Banku Ochrony Środowiska na rzecz naszych klientów kwoty 326 926 zł oraz 11 268 dolarów amerykańskich. Obie kwoty z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 22 kwietnia 2024 do dnia zapłaty. Ponadto zasądził od Banku Ochrony Środowiska z siedzibą w Warszawie łącznie na rzecz powodów kwotę 11 834 zł tytułem zwrotu kosztów procesu z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty. W kolejnej sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym w Katowicach, drugi Wydział Cywilny, w dniu 31 lipca 2024 został wydany wyrok, na podstawie którego sąd ustalił nieważność całej umowy o kredyt hipoteczny ze stycznia 2010 zawartej między klientami naszej kancelarii a poprzednikiem prawnym pozwanego oraz zasądził od pozwanego na rzecz naszego klienta kwotę 32 438 zł z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 15 sierpnia 2023 do dnia zapłaty oraz kwotę 29 801 euro z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 15 sierpnia 2023 do dnia zapłaty. Również zasądził na rzecz naszej klientki kwotę 27 860 z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 15 sierpnia 2023 do dnia zapłaty oraz kwotę 12 316 euro z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia 15 sierpień 2023 do dnia zapłaty. Sąd zasądził od pozwanego na rzecz powodów tytułem zwrotu kosztów procesu kwotę 17 251 zł z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty.
W kolejnej sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym w Zamościu, pierwszy Wydział Cywilny, w dniu 22 października 2024 został wydany wyrok, na podstawie którego sąd ustalił, że umowa kredytu budowlanego w walucie wymienialnej zawarta w marcu 2009 pomiędzy klientami naszej kancelarii a Bankiem Gospodarki Żywnościowej w Warszawie jest nieważna oraz zasądził od BNP Paribas Bank Polska w Warszawie na ich rzecz łącznie kwotę 56 306 zł i kwotę 27 975 euro. Obie z ustawowymi odsetkami za opóźnienie od dnia 27 marca 2024 do dnia zapłaty. Ponadto zasądził od BNP Paribas łącznie na rzecz powodów kwotę 11 834 zł kosztów procesu z ustawowymi odsetkami za opóźnienie od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty. Nasza kancelaria ma również doświadczenie w obsłudze spraw związanych z kredytami waloryzowanymi do euro czy dolara. Pomogliśmy już wielu kredytobiorcom nie tylko w unieważnieniu ich umów, ale również w odzyskaniu nadpłaconych środków. Zachęcamy Cię do przesłania nam Twojej umowy kredytowej, dokonamy bezpłatnej analizy i pomożemy Ci zrozumieć, jakie korzyści możesz uzyskać z unieważnienia umowy.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.